Les jours flash Amazon Prime, c'est les huit et neuf octobre. En profitant de deux jours de vente flash exceptionnels sur la high-tech, cuisine, maison et plus encore, vous aurez l'impression que c'est votre fête. Julie s'est acheté une machine espresso. Pour les membres Prime, c'est l'heure des promos. Les jours flash Prime vont bientôt commencer. Deux jours d'économie à ne pas manquer. Et maintenant, elle est devenue une vraie star. Les jours flash Amazon Prime, c'est les huit et neuf octobre, exclusivement pour les membres Prime. Rejoignez Prime maintenant.
Tomasz Kuriata, dzień dobry. Już za moment rozmowa z Małgorzatą Hercuń z Kraszowickiej Zagrody w Świdnicy i będziemy rozmawiać o Maharadży, o Indiach, o Lelefant, Lelenfant, tak to się ładnie chyba wymawia, jak nie to mnie poprawi za chwilę Małgosia. Będziemy rozmawiać o dziewczynkach, które przyjadą do Polski, między innymi właśnie do Świdnicy, a więcej szczegółów już za moment.
Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Studio Językowe Status i portal doba kropka p l. Radio Doba.
Każdy na temat.
Małgorzata Hercuń, Kraszowicka Zagroda, dzień dobry.
Witam serdecznie.
Witam cię serdecznie, znamy się prywatnie. To żona Andrzeja Hercunia, który już wielokrotnie gościł w naszym, w naszych podcastach, rozmawiając o różnych sprawach. Już niebawem z nim także podcast o kolejnej wyprawie na Kresy i na te tereny przyfrontowe, ale dzisiaj będziemy rozmawiać, no i tutaj naprawdę rozmawialiśmy długo przed wejściem na antenę o bardzo wielu wątkach, które się pojawią w tej rozmowie, bo Maharadża, tutaj Kraszowicka Zagroda, a tutaj yy, hinduski czy indyjski, jak tam, w zależności od tego, jak to tam odmienimy, yy, Maharadża. Mówimy o dziewczynkach, yy, które przyjadą z Indii i będą tańczyć w ramach dawnego yy, projektu Brave Kids. O tym też za moment powiemy. O Maharadży yy, zastanawialiśmy się, czy opowiedzieć o tym na początku, czy opowiedzieć o tym na, na, na końcu naszej rozmowy, ale myślę, że moglibyśmy troszkę otworzyć furtkę na początek naszej rozmowy. Powiedz mi, o co chodzi z tym Maharadżą? Co ma wspólnego z dwa tysiące dwudziestym czwartym rokiem i tym przyjazdem dziewczynek, czy całej tam grupy z Indii, między innymi do Świdnicy, no ale też oczywiście do Wrocławia, bo tam ta impreza się odbywa. Kto to jest ten Maharadża? Przynajmniej otwórz furtkę.
Ta historia sięga drugiej wojny światowej, kiedy to wiele rodzin z Polski było zesłanych w głąb Związku Radzieckiego. Wiadomo, że cierpieli tam głód i, i, i nieszczęście, chorowali, umierali. Tam też została utworzona Armia Andersa w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku i wiele dzieci, których też było synami, córkami tych właśnie żołnierzy powołanych do nowo utworzonej armii, Nie miało w tym momencie ojca, bo ojciec walczył, nie miało bardzo często matki, więc trafiły do sierocińców, które były utworzone w Związku Radzieckim. Do tych sierocińców szła również pomoc z zagranicy, taka materialna, ale w pewnym momencie trzeba było tym dzieciom pomóc inaczej, po prostu je stamtąd ewakuować. I tutaj nastąpiła y, sytuacja niesamowita i ja pozwolę sobie zacytować fragment książki, o której później również wspomnimy. Jest to bardzo przejmujący opis i wyjaśni się właśnie, kim był ten człowiek.
Proszę bardzo.
Cytuję. Sikorski się zatrzymał. Znajdował się przed wejściem do gmachu przy King Charles Street, w którym zbierał się brytyjski gabinet wojenny. W drzwiach budynku stał maharadża Digvijay Sinhji. Generał poznał go na poprzedniej sesji gabinetu. Traktat między Polską a Z S R R, kontynuował maharadża, to wielki sukces. Dziękuję, wasza wysokość, odpowiedział Sikorski, nadal rozmyślając o sytuacji Polaków na Syberii. Pana coś trapi, generale. Maharadża przyglądał mu się uważnie. Los polskich dzieci, przyznał Sikorski i opowiedział maharadży o dzieciach tułających się po Z S R R i o próbie ich ewakuacji. Zostaną moimi gośćmi, oświadczył z uśmiechem maharadża Digvijay Sinhji. Sikorski zaniemówił. Mam nadzieję, że w pięknych górach położonych nad brzegiem morza powrócą do zdrowia i uda im się zapomnieć o wszystkim, co przeszły, oraz nabrać sił do przyszłej pracy jako obywatele wolnego kraju.
No, te, ten fragment trzeba przyznać, że już jest niesamowity, bo ta historia tego, tego Maharadży jest historią mało znaną, bo sama mi o tym dzisiaj powiedziałaś, ja po prostu otworzyłem tylko oczy i sama widziałaś moją reakcję, że ktoś taki w ogóle się pojawił w czasie drugiej wojny światowej. Znamy historię tam z Iranu, w ogóle z Bliskiego Wschodu, gdzie, gdzie ludzie uciekali, gdzie byli, no gdzie znaleźli pomoc po prostu. No trzeba o tym mówić. Niezależnie od tego, jak ta historia wygląda dzisiaj w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Trzeba po prostu o tym pamiętać. Do tego Maharadży jeszcze wrócimy, bo tam są też wątki lokalne i chciałem, żebyśmy na koniec rozmowy, rozmowy też o tym yy, powiedzieli, ale przejdźmy do, do tej wyprawy, bo rozumiem, że ta twoja chęć pomocy y, tym dziewczynkom, za chwilę powiesz szczegóły y, tej grupie z Indii, ta chęć pomocy, wsparcia ich tutaj w tym pobycie wynika, z, rozumiem, z tej historii o Maharadży.
Mhm. Tak, no
Taki, taka forma odwdzięczenia się.
dokładnie. Ja nie mam osobiście żadnych powiązań z, z Indiami, ani moi przodkowie <laughs> nie, nie mieli. Chociaż znam osoby, które, których przodkowie przeszli przez, jakby przez, przez tą pomoc udzieloną przez Maharadża, ale właśnie o tym powiemy za chwilę. Ale Z racji takiej prostej ludzkiej wdzięczności za to, co się wydarzyło te osiemdziesiąt lat temu, my chcemy teraz pomóc, bo możemy, <laughs> dzieciom, które przyjadą wziąć udział w międzynarodowym projekcie
Który organizuje Fundacja Przyjaźń, Sztuka, Edukacja. To jest fundacja wrocławska, która organizuje właśnie projekt, który kiedyś nazywał się Brave Kids. On był też we Wrocławiu, był też częściowo w Wałbrzychu, jak dobrze pamiętam. Teraz ten projekt zmienił nazwę i nazywa się
LELENFANT. I jest to projekt taki muzyczno-artystyczno-edukacyjny, który skupia pod swoimi skrzydłami dzieci praktycznie z, z całego świata, no z wielu krajów świata, które będą tutaj we Wrocławiu trzydziestego i trzydziestego pierwszego lipca tego roku tańczyły swoje własne tańce z, z, regionalne i będzie to wszystko połączone w jedno wielkie muzyczne, artystyczne widowisko, które odbędzie się w Teatrze Muzycznym Kapitol.
no, przepiękne miejsce, jakby no, idealnie dopasowane do takie, takiego rodzaju sztuki, prawda? To jest piękny teatr.
Tak.
One przyjeżdżają, będą, bo to mówisz trzydziesty, trzydziesty pierwszy, to już mówisz o samych, samym tym, tym pokazie, finale, ale będą w Polsce między dwunastego lipca a ósmego, dobrze pamiętam, ósmego sierpnia.
O samym finale. Mhm. Tak.
I przez te pierwsze dwa tygodnie, no trochę dłużej niż dwa tygodnie, będą we Wrocławiu. Jak to, jak to będzie wyglądało? Powiedz o tym.
Tak, myśmy się tutaj zadeklarowali odebrać tę grupę z lotniska. To będzie osiem dziewczynek z bardzo ubogiej <laughs> szkoły w mieście Agra. Nazywa się to... Edu-
I mówimy nawet ubogiej w, w kontekście Indii, a nie ubogiej w kontekście tego, co my tutaj mamy w Polsce. Ta ubogość jest na trochę innym wymiarze.
Tak, bo... tak, no w bardzo innym wymiarze. To są dzieci naprawdę z bardzo, z bardzo biednych rodzin, z najbiedniejszej kasty w ogóle, jaką sobie można wyobrazić.
Powiedzmy to wprost, to jest kasta takich ludzi, którym się, która, której ludzie z tych wyższych kast nawet nie podają ręki.
Tak.
To jest znów jakby dla nas, Europejczyków, Polaków, absolutnie niewyobrażalne, zwyczajnie głupie, niekulturalne. Tam to jest normą, mimo tego, że formalnie ta kastowość została wyeliminowana, ale to tylko formalnie się stało. Nieformalnie to niestety nadal funkcjonuje.
Tak, cały czas to funkcjonuje w umysłach, no i niestety tak jest.
Odbieracie je z, z lotniska.
Tak.
Ich, no bo to, bo nie tylko te dziewczynki.
To będzie właśnie, dlatego chciałam powiedzieć, że to um, dziewczynki są ze szkoły, którą tutaj na, na polski język można przetłumaczyć jako edukacyjne wsparcie ubogich dzieci imienia doktora Subash Gupta w Agrze w Indiach. Osiem dziewczynek, które się przygotowują już od kilku tygodni do występu właśnie w tym projekcie, o którym mówiliśmy, tańczą pod kierownictwem swojego choreografa. Więc one plus właśnie pan choreograf i dyrektor szkoły wraz z żoną i z dziećmi przyjadą tutaj do Wrocławia i będą mieszkać przez ponad dwa tygodnie. Przez ten czas będą ćwiczyć ten układ choreograficzny, który mają opanowany, tak aby mogły wystąpić w tym widowisku już w finale, czyli z tymi innymi dziećmi będą współpracować, żeby to wszystko ładnie wyglądało.
Mówimy, mówiąc o innych dzieciach, mówimy o różnych regionach świata, z których te dzieci przyjadą.
Tak, bo będą dzieci i z Afryki, i gdzieś tam z Iranu, i z Włoch, i z Czech, także naprawdę z przeróżnych zakątków świata.
Z świata i z różnych kultur. Dzisiaj rozmawiamy o tej grupie z Indii, bo wiemy, że przez ten, te, te dwa, dwa i pół tygodnia będą mieszkały we Wrocławiu. Na pomagam kropka p l jest link, ja tutaj Państwu ten link już przekazałem w opisie tego podcastu, jeżeli chcecie to jakoś w jakiś sposób wesprzeć, żeby, żeby pomóc w tym, żeby ta, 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 ta cała grupa po prostu mogła tu jakoś godnie funkcjonować, to zachęcamy oczywiście do, do wspierania tej inicjatywy, czy kontaktowania się z fundacją, jeżeli chcecie pomóc w jakiś inny sposób niż wpłacając pieniądze, ale potem po tym trzydziestym pierwszym, po tym wieczornym, czy tam jakimś, jeszcze nie będziemy oczywiście podawać informacje, kiedy te, te, te występy będą, do tego przelotu do Indii z powrotem, no to jednak jest ponad tydzień i zabieracie przynajmniej na część tych dni do siebie, do tej właśnie przepięknej kraszowickiej zagrody, tą całą prawie piętnastoosobową grupę z Indii. I co, co ty im tam zapewnisz, powiedz mi, co tam się będzie działo?
No tak, zapragnęliśmy przyjąć ich jako naszych gości w zagrodzie. Mamy do tego warunki. Możemy ich przenocować, wyżywimy ich również, zapewnimy im różne atrakcje, których te dzieci być może nie mają u siebie, no, z racji swojego pochodzenia, nigdy czegoś takiego nie przeżyły.
Szanowni Państwo, drodzy słuchacze, trzeba to jakby trochę Państwu uświadomić jeszcze inną sytuację. Te osoby, te dziewczynki zwłaszcza, najprawdopodobniej nie wyjechały nawet ze swojej miejscowości przez całe swoje życie. To są dziewczynki w wieku od ośmiu do trzynastu lat. One nie wyjeżdżały ze swojej miejscowości w Indiach. Więc taki przelot do Europy to jest kompletny kosmos kulturowy, to, z czym się tutaj będą, z czym się zetkną. Więc tu każde życzliwe wsparcie, takie ludzkie po prostu wsparcie będzie mile widziane, bo wiadomo, że w Kraszowickiej Zagrodzie będzie, będą sobie spały, będziecie zapewniać jakieś atrakcje, ale jeżeli ktoś będzie chciał pomóc, zabrać te dzieci nawet na lody, czy w jakikolwiek inny sposób, tutaj oczywiście jest link do zagroda kropka edu kropka p l, czyli do strony internetowej Kraszowickiej Zagrody. Można oczywiście na Facebooku też znaleźć i kontaktować się z Małgosią i tam oczywiście zaproponować jakąś pomoc taką czy inną, bo tutaj wiadomo, że to są ogromne koszty, już samo tam spanie już jest kosztem, a, a wyżywienie wiadomo, że to też są kolejne jakieś tam pieniążki, część możecie zapewnić, a część fajnie jakby ktoś jeszcze w tym wszystkim pomógł. I, i ja to mówię, bo tak będzie łatwiej, bo i tak otwieracie swoje serca, otwieracie swój transport, bo przecież je tam przywieziecie już nawet z tego lotniska do tego Wrocławia, potem z tego Wrocławia zabierzecie tutaj, pomożecie w każdej tam logistyce i, i tak dalej, więc ja tutaj mówię to od siebie. Tutaj też z naszego portalu doba kropka p l też mam nadzieję popłynie jakieś wsparcie, a że mam na to wpływ, to, to popłynie. I zachęcam także innych do tego, żeby w tej sytuacji pomogły. To co łatwiej, że to ja powiedziałem, prawda?
Tak, <laughs> dziękuję bardzo.
Niż... <laughs> Ale co, powiedz mi, no bo przyjadą, co, co można będzie z nimi robić? No bo wcześniej dziewczynki, wiadomo, będą musiały te dwa tygodnie, czy ponad dwa tygodnie naprawdę przyjeżdżają tutaj trenować do tego występu. To nie jest jakiś tam występ, tylko to jest jednak występ w Teatrze Kapitol. Tam nie chodzi o to, żeby sobie cokolwiek zrobić, tylko żeby to jednak było na wysokim poziomie artystycznym, więc o tym też nie zapominajmy, że to jest ileś tam godzin. Na pewno ileś godzin treningu. To może po, o tym powiedz, a potem do was przyjadą, żeby z kolei wyluzować się i odpocząć.
Tak, więc te dziewczynki już od wielu tygodni ćwiczą układ choreograficzny u siebie w, w szkole. No a tutaj przez te ponad dwa tygodnie będą ćwiczyły tak, żeby to widowisko nabrało całości, więc będą przez jakieś pięć sześć godzin dziennie ćwiczyły z innymi dziećmi i to będzie dla nich duży wysiłek. Więc po tym ostatnim występie my chcemy w naszej zagrodzie zapewnić im trochę odpoczynku, relaksu. Mamy dla nich zapewnione warsztaty, tym takie warsztaty, którymi się zajmujemy również na co dzień. Właśnie chcemy z nimi pójść na lody, na basen. Bardzo chcemy, żeby dla nas zatańczyły w zagrodzie.
A no to na pewno, no, na pewno będą chciały się odwdzięczyć z kolei wam.
Tak. No i będziemy się starali tutaj ich ten pobyt naprawdę uatrakcyjnić, bo być może jest to na razie przygoda ich życia i nigdy czegoś takiego nie, nie spotkały, nie zaznały.
Oby pierwsza z, o, oby pierwsza z kolejnych, prawda?
Tak, miejmy nadzieję, że właśnie samo to, że te dziewczynki będą miały wizy i będą mogły, mogły wizy to jedno, ale paszporty, będą mogły w przyszłości no, być może coś dalej zrobić, tak? Będą miały możliwość wyjechania gdziekolwiek poza swoje miejsce zamieszkania. To już jest dla nich bardzo, bardzo dużo.
Małgosiu, ale po, po, powiedz o tym, bo yy, cały czas mi opowiadałaś i mówiłaś, a może lepiej o tym nie mówić. Yy, ale powiedz o tym, że Ta bieda to nie jest sama, sama bieda, to jest nawet to, że te, te dzieci często nie mają takiego formal, w takiej formalnej daty urodzin.
No faktycznie, tak.
Bo, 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 bo wiesz, bo to dla ludzi, no, no okej, no zdobywamy wizy, zdobywamy paszporty, ale często to są, to są, yy, mają jakieś tam dokumenty, a to są tak naprawdę często dzieci, które nie mają takiej dokładnej, nie wiem, daty urodzin, trzeba ją trochę wymyślać, żeby, żeby te paszporty można było po prostu zorganizować i wizy. No to, to, to są takie rzeczy tak absurdalne, dla nas tak dziwne, niewyobrażalne, tak?
Niewyobrażalne.
A to się po prostu na świecie dzieje i to nie jest w równoległej rzeczywistości, chociaż to taka trochę dla nas równoległa rzeczywistość.
No, no niestety, no nam się aż taka bieda <laughs> nie, nie, nie może wyobrazić. No a tutaj mamy właśnie do czynienia z takimi dziewczynkami, które, no, widziałam filmiki, do jakiej one szkoły chodzą, która i tak funkcjonuje dzięki polsko-indyjskiemu wsparciu. No to no nie moglibyśmy sobie wyobrazić, że mogą być tylko, nie wiem, betonowa podłoga, jakieś odrapane ściany i ławeczki z drewna przypominające te z dziewiętnastego wieku i jakaś jedna odrapana tablica zielona z kredą.
Zbite z desek.
No, u nas też jeszcze w szkołach są tablice z kredą, ale to już raczej odchodzi do lamusa, a tam po prostu to jest norma. To znaczy, no nie wiem jak w innych szkołach, być może w, w samej stolicy też to wygląda inaczej, no ale tutaj mamy do czynienia naprawdę z biednymi dziewczynkami, które jeszcze długo, długo będą o tym opowiadały i będą tym żyły, tym pobytem tutaj, bo nie tylko zagroda dla nich ma ten pewien czas, gdzie, gdzie mogą tutaj odpocząć, ale później też jeszcze są dla nich przewidziane atrakcje. Wiem, że jest przewidziany spływ kajakowy. No do tego ósmego sierpnia jeszcze będzie się dużo działo.
Bo przylatują do Wrocławia, ale odlatywać będą z Warszawy, tak, do, do Delhi.
Z Warszawy, tak. Tak.
Yy, przypomnę, że na pomagam kropka p l, znaczy w opisie jest link dokładnie do tej zbiórki, żeby wesprzeć cały ten ich pobyt tutaj już w Polsce, bo już wcześniej była zbiórka, żeby, no wiadomo, wizy kosztują, przeloty też wiadomo, że to nie są małe pieniądze, a teraz potrzebne jest wsparcie na to, żeby przez ten czas, które będą, które będą w Polsce, mogły spędzić jak najbardziej miło i atrakcyjnie, w czym pomaga oczywiście Małgosia Hercuń i jej Kraszowicka Zagroda. Do zagrody też jest link, jeżeli chcecie się kontaktować z Małgosią, to zachęcamy. Każda pomoc jest mile widziana. I chciałem wrócić do tej historii tego Maharadży, bo te Indie, te, te związki z tym, z tym człowiekiem, który pomógł dzieciakom tym, z tego sierocińca w tym cudnym, w cudzysłowie, Związku Radzieckim, ona się tutaj przeplata nawet lokalnie. Ja bym chciał, żebyś tą historię opowiedziała z, z tą Sobótką, z... bo to jest naprawdę niewiarygodna historia.
Może jeszcze zanim tu, to wrócę, wrócę do tego, do, do, do tej historii.
Jasne.
Ten moment oczywiście w wielkim uproszczeniu, na którym skończyliśmy, że Maharadża zaoferował pomoc, tak? Powiedział, że po prostu te dzieci zostaną jego gośćmi, jego prywatnymi gośćmi. I faktycznie ponad tysiąc dzieci przyjechało w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim czterdziestym szóstym, przyjechało i przebywało w Indiach w specjalnie przez Maharadżę zbudowanym osiedlu, mającym sześćdziesiąt domków około, szkołę, kościół. Te dzieci mogły się uczyć, mogły odpocząć, mogły kultywować swoją wiarę, mogły uczęszczać na zajęcia do drużyny harcerskiej. Maharadża był wielkim miłośnikiem Polski.
Stworzył taką, taką małą, małą Polskę.
Tak, był wielkim miłośnikiem Polski i polskości. Już za młodu poznał Ignacego Paderewskiego, bardzo wiele rozmawiał o Polsce. Był zachwycony kulturą w tym osiedlu. Zawsze kładł nacisk na to, żeby się odbywały jasełka, różne występy teatralne dzieci. Nawet jemu synowi został podarowany strój krakowski, który miał do późnej starości. Biologiczny syn Maharadży miał ten strój krakowski do późnej starości. Także naprawdę Maharadża był wielkim miłośnikiem polskości i bardzo wierzył w to, że Polska odzyska niepodległość.
A potem po wojnie też wierzył w to, że Polska odzyska wolność, taką głęboką wolność.
Tak.
Ale już jej nie doczekał niestety.
No tej, tak, już tej wolności, jaką my w tej chwili znamy, już nie, ponieważ Maharadża zmarł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, ale zapytany, co chciałby w zamian za tak wielkie dobro okazane dzieciom, powiedział, że chciałby tylko, żeby jedna ulica była nazwana jego imieniem, która będzie w Warszawie.
Tej po osiemdziesiątym dziewiątym, bo o tym mówimy.
Także wiem, że w Warszawie jest na pewno skwer Dobrego Maharadży, jest też szkoła imienia Dobrego Maharadży. No naprawdę proszę sobie wyobrazić to bezinteresowność i to nieskończone dobro, które kierowało tym człowiekiem. To był Maharadża, który się nazywał Jam Saheb Digvijay Sinhji. Był Maharadżą Nawanagaru w Indiach. Na pewno miał bardzo duży majątek i możliwości, żeby pomóc tym dzieciom.
No ale wcale nie miał takiego obowiązku.
Nie miał takiego obowiązku, ale miał wielkie, wielkie serce i traktował te dzieci jak ojciec. Zresztą od początku powiedział, żeby mówiły do niego ojcze, czyli bapu.
I taki jest tytuł książki, którą dzisiaj we fragmencie cytowałaś.
Tak, to jest y, książka pod tytułem Bapu, opowieść o dobrym Maharadży, autorstwa Moniki Kowaleczko-Szumowskiej. To jest przewspaniała autorka książek dla dzieci, która zajmuje się bardzo trudnymi tematami, przybliża najmłodszym czasy i Dobrego Maharadży, tą, tą historię, i czasy drugiej wojny światowej, powstania warszawskiego, powstania w getcie warszawskim.
Już tym właśnie najmłodszym dzieciom. Pisze wspaniałe książki, które warto przeczytać. Na pewno Państwo się przy nich wzruszycie, tak jak i mnie się to zdarzyło. Jest, są, są pisane prostym, ale naprawdę bardzo pięknym językiem, także zachęcam do zapoznania się z tymi historiami. No bo
A ja, a ja bym chciał tutaj y, okładkę tej książki, czy link do tej książki będzie, jest w opisie y, i zachęcam Państwa do, do kupienia, do wypożyczenia, przecież biblioteki także ją posiadają. A ja bym chciał, żebyś o tym kontekście, tym, tym takim lokalnym opowiedziała, jaka, że, że zdarzyła się niesamowita historia, która połączy tego Maharadży z tobą.
tak, no właśnie, teraz będzie ten łącznik. Tutaj muszę wspomnieć o kolejnej wspaniałej osobie. Monika Shima-Efinowicz jest dyrektorką Muzeum Ślężeńskiego w Sobótce. Łączy nas i przyjaźń, i bardzo ścisła współpraca, czyli Kraszowicka Zagroda współpracuje z Muzeum Ślężeńskim, robimy różnego typu razem działania, rozumiemy się bardzo dobrze i Monika kiedyś opowiedziała mi historię Maharadży, którą zresztą znałam z jakiegoś artykułu w gazecie, który czytałam bardzo, bardzo dawno temu. Także już wiedziałam, że ktoś taki był, ponieważ jakby postać Maharadży funkcjonuje pod nazwą Polskie dzieci dobrego Maharadży. I okazało się z tej historii, którą mi Monika opowiedziała, że jej babcia właśnie była takim dzieckiem wziętym pod opiekę przez dobrego Maharadżę.
Podkreślmy, że babcia jeszcze żyje.
Babcia jeszcze żyje, są spisane, są spisane wspomnienia tejże babci i na tej podstawie tych właśnie wspomnień powstała wystawa właśnie pod tytułem Polskie dzieci dobrego Maharadży, która była do obejrzenia w Muzeum Ślężeńskim, być może, że jeszcze będzie, która wędruje i w Polsce, i nie tylko za granicę, żeby właśnie krzewić postać tego wspaniałego człowieka, jakim był Maharadża Nawanagaru.
Oby jak najdłużej. No, myślę, że zasługuje na to, żeby skwery, ulica, czy jakiś mały pomnik, a może w Świdnicy, a może w tej Sobótce. Warto to przemyśleć. Czasami szuka się jakiejś nazwy nowej ulicy, a może już nie trzeba szukać, tylko nazwać właśnie jakąś ulicę Dobrego Maharadży. To jest w ogóle nie jego imię i nazwisko, tylko tak jakby to się stało po polsku jego imieniem i nazwiskiem. Dobry Maharadża, prawda? To też ma jakiś taki uniwersalny przekaz w całej tej historii. Ta historia w ogóle brzmi trochę jak bajka. Niektóre bajki zdarzają się w życiu, to jedna z nich, którą opowiedziała Małgosia. A ja bym chciał, żeby też była druga bajka, która zamieni się w rzeczywistość i żeby jak najbardziej pomóc tym dziewczynkom z Agry i całej tej ekipie, która przyjedzie w zapewnieniu jakichś atrakcji, wyżywienia, pójścia na lody czy na pizzę. Jeżeli Państwo są chętni, żeby coś takiego pomóc zorganizować, zorganizować, wesprzeć to w jakikolwiek sposób, To zachęcamy do kontaktu z Małgosią, wszelkie kontakty i do pomagam kropka p l, i do, do Zagrody Kraszowickiej są dostępne w opisie. Bardzo zachęcamy. A właśnie, jeszcze jedna informacja, bo powiedziałaś o tym, że jak przyjadą do was, to, to nie tylko, że u was będzie, ale będzie to też w jakiś sposób relacjonowane, dokumentowane, prawda? Bo tego, tego nie opowiedziałaś.
Tak, na pewno będzie relacja z ich tańca u nas w zagrodzie. Będzie również występ grupy karateków, dzieci, które będą przedstawiały swoje, swój układ, swoje umiejętności.
Umiejętności?
Także tutaj już wiele osób ma różne pomysły na ten pobyt. No niestety nie jest on jakiś bardzo długi, ale postaramy się tutaj uatrakcyjnić jak najbardziej. Zapraszamy do kontaktu w tej sprawie również.
Tutaj ja nawet widzę do góry nogami, bo nauczyłem się, nauczyłem się też ładnie czytać od, od dołu <laughs> czy do góry nogami. Jest impreza też jeszcze w międzyczasie.
O właśnie. Tak, gdyby Państwo y, chcieli y, zobaczyć, zobaczyć te dziewczynki właśnie tańczące, swój układ choreograficzny, to jest taka możliwość, a mianowicie y, w najbliższą niedzielę, czternastego lipca, na Placu Solnym we Wrocławiu między godziną dziesiątą a piętnastą y, będą y, różne atrakcje zapewnione z tematyki Indii y, i również dziewczynki będą podobno trzy razy tańczyły ten swój układ choreograficzny.
Oprócz, oprócz tego Kapitolu, prawda?
Także Plac Solny będzie pod flagą, Plac Solny we Wrocławiu, tak, będzie jakby pod flagą indyjską w tym momencie dostępny dla wszystkich chętnych, zainteresowanych, do czego zapraszamy.
We Wrocławiu oczywiście, tak, koło, koło, koło głównego rynku. Mhm.
Będzie można porozmawiać również z autorką książki wspomnianej, Bapu, opowieść o dobrym Maharadży. Będzie częściowo przynajmniej właśnie wystawa Moniki Shimy Afinowicz. No i będzie dużo różnych atrakcji, także zapraszamy na Plac Solny do Wrocławia.
Zapraszamy w ogóle do wspierania tej inicjatywy, spotykania się, uśmiechania się do tej całej ekipy, bo ona przecież też po Świdnicy będzie gdzieś tam sobie chodzić, oglądać, patrzeć, co, co ma do zapewnienia nasza okolica, ma przecież do zapewnienia całe mnóstwo atrakcji, których my być może nie zauważamy, a one na pewno docenią.
Na pewno będzie to dla nich yy, ważne być tutaj i, i będzie bardzo ciekawe, inspirujące i, i po prostu to będzie taki wyjazd, który naprawdę będzie dla nich lotem w kosmos, tak jak tutaj wiele razy już było yy, to ujęte, to naprawdę jest takiej rangi dla nich, dla nich wyjazd.
A dzisiaj do studio nazywa się Studio Dobrej Małgorzaty z Kraszowickiej Zagrody, która była moim Państwa gościem. Ma nazwisko Małgorzata Hercuń, żeby nie było wątpliwości. Zachęcamy do wsparcia i bardzo Ci dziękuję za przyjechanie do studia i opowiedzenie tej niewiarygodnej historii.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia, do zobaczenia.
Słuchaliście podcastu Radia Doba.
Radio Doba. Każdy na temat. Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Studio Językowe Status i portal doba kropka p l.